Z taką miłością i troską pielęgnowaliście swoje siewki ogórków. Każda roślinka była pod waszą bacznością. I co? Po przesadzeniu do nowego, przestronniejszego domku nagle pożółkła, opuściła listki i zwiędła. Brzmi znajomo? Uspokójcie się, nie jesteście sami. Dziś omówimy 20 najgroźniejszych błędów popełnianych przy pikowaniu ogórków. Błędów, których te rośliny dosłownie nie wybaczają. Obiecuję wam, po tym materiale wasza rozsada będzie znosić przeprowadzkę bez stresu, gwarantując przyszłe fantastyczne plony. A tak w ogóle, to wy pikujecie ogórki czy siejecie od razu do gruntu? Dajcie znać w komentarzach, jestem bardzo ciekawy waszych metod. Zanim przejdziemy do listy błędów, odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego ogórki są tak kapryśne? Cała tajemnica tkwi w ich systemie korzeniowym. W przeciwieństwie do, powiedzmy, pomidorów, które są w stanie wypuścić nowe korzenie niemal z każdego centymetra łodygi, ogórki mają system korzeniowy bardzo delikatny, palowy, który słabo się regeneruje po uszkodzeniach. Jakiekolwiek zranienie to dla nich potężny szok, który kosztuje roślinę dużo siły i czasu. Właśnie dlatego doświadczeni ogrodnicy mówią nie o pikowaniu ogórków, a o przesadzaniu z bryłą. Klasyczne pikowanie polega na uszczknięciu końcówki głównego korzenia, co ma pobudzić rozwój korzeni bocznych. Dla ogórka to czysta katastrofa. Natomiast przesadzanie z bryłą to delikatne przeniesienie rośliny wraz z całą bryłą korzeniową z mniejszej doniczki do większej. Naszym celem jest, aby ogórek nawet nie zorientował się, że zmienił miejsce zamieszkania. Zrozumienie tej różnicy pozwoli nam uniknąć 90% wszystkich potencjalnych kłopotów. Pierwszy błąd, który popełnia wielu początkujących, to pośpiech. Widzicie dwa pierwsze listki, które wyrosły z nasiona i stwierdzacie, że to już pora na przesadzanie. Ale pamiętajcie, to nie są prawdziwe liście, to tak zwane liścienie. Są one niczym plecak z prowiantem dla nowonarodzonej siewki, ponieważ zawierają zapas składników odżywczych. Roślina jest w tym momencie jeszcze zbyt słaba. Jej system korzeniowy dopiero się formuje, a każda ingerencja będzie dla niej ogromnym szokiem. Przesadzanie na etapie liścieni to niemal gwarantowany sposób na spowolnienie rozwoju sadzonek nawet o tydzień, albo co gorsza, na ich całkowite zniszczenie. Roślina całą swoją energię przeznaczy wówczas nie na wzrost, ale na przetrwanie i adaptację. Dlatego musicie uzbroić się w cierpliwość. Idealny moment na przesadzenie nastąpi, gdy ogórek wypuści dwa lub trzy prawdziwe, ząbkowane liście. Do tego czasu będzie miał już wystarczająco rozwinięty system korzeniowy, by bezboleśnie znieść całą operację. Na ekranie widzicie właśnie idealny przykład sadzonki gotowej do przesadzenia.
Ale z drugiej strony, tak samo jak pośpiech, zwlekanie z przesadzaniem to druga skrajność, równie niebezpieczna. Myślicie, niech jeszcze trochę podrośnie, nabierze sił. A tymczasem w tej malutkiej doniczce rozgrywa się prawdziwy dramat. Korzeniom robi się ciasno, zaczynają splatać się w zbity kłąb, dosłownie dusząc się nawzajem. Składników odżywczych w tej ograniczonej ilości ziemi jest już za mało, a roślina zaczyna głodować. Zauważycie to po spowolnieniu wzrostu i żółknięciu dolnych liści. A kiedy w końcu zdecydujecie się na przesadzenie, wyciągniecie z doniczki zbity filcowy kłąb korzeni. Rozplątanie go bez uszkodzeń będzie już niemożliwe. Taka roślina po przesadzeniu będzie bardzo długo chorować, adaptować się i dochodzić do siebie. Straciła już cenny czas i zasoby, dlatego zapamiętajcie, faza 2 do 3 liści właściwych to złoty środek, idealne okno możliwości, którego nie wolno przegapić. Przejdźmy do sedna tego procesu. Oto moment decydujący. Wyciągacie sadzonkę z pojemnika. I tu popełniana jest trzecia, najpoważniejsza pomyłka. Próbujecie ją naprawdę pikować, czyli uszczykujecie lub odcinacie wierzchołek głównego korzenia palowego. Ten zabieg jest może dobry dla pomidorów czy papryk, zmusza je do wytwarzania bardziej włóknistego systemu korzeniowego. Ale dla ogórka, powtarzam, jest to równoznaczne z poważną operacją bez znieczulenia. Jego główny korzeń palowy to jego życie, jego podstawowy kanał do pobierania wody i składników odżywczych. Uszkadzając go, skazujecie roślinę na długotrwałe cierpienie. Może pożółknąć, zatrzymać wzrost i w końcu obumrzeć. Zapomnijcie o słowie pikowanie w przypadku ogórków. My robimy tylko przesadzanie z całą bryłą korzeniową. Naszym celem jest zachowanie tej bryły w nienaruszonym stanie. Wyobraźcie sobie, że przenosicie delikatny antyk. Żadnych gwałtownych ruchów, żadnego naruszania bryły. Po prostu ostrożnie przenosimy ją z jednego pomieszczenia do drugiego, znacznie większego. Czwartym błędem jest niewłaściwe przygotowanie nowego domu. Bierzecie ziemię prosto z ogrodu albo używacie starej, zbitej i wyjałowionej ziemi. To jest ogromny błąd. Zimna, zbita, pozbawiona struktury gleba to prawdziwy szok termiczny dla delikatnych korzeni ogórka. Z luźnego i ciepłego środowiska kubka rozsadowego trafiają w zimny i twardy uścisk. Korzeniom trudno będzie oddychać i się rozwijać. Nie będą w stanie pobierać tlenu, a ryzyko wystąpienia zgnilizny korzeniowej wzrasta wielokrotnie. Ziemia do przesadzania powinna mieć co najmniej temperaturę pokojową, a najlepiej być nawet nieco cieplejsza. Musi być luźna, przepuszczalna i żyzna. Idealnie, jeśli wcześniej przygotujecie mieszankę z torfu, próchnicy lub kompostu ziemi darniowej oraz niewielkiej ilości piasku lub perlitu dla lepszej struktury. Taka gleba będzie dla korzeni niczym miękka pierzynka, w której z przyjemnością będą kontynuowały swój wzrost.
Kolejny błąd, na który trzeba uważać, związany jest z rozmiarem nowej doniczki. Niektórzy ogrodnicy, chcąc oszczędzać czas, wsadzają malutką sadzonkę od razu do ogromnej donicy, na przykład do 5-litrowego wiadra. Logika jest prosta, żeby potem już nie przesadzać. Niestety jest to tak zwana niedźwiedzia przysługa. Mały system korzeniowy nie jest po prostu w stanie opanować tak dużej ilości podłoża. W rezultacie gleba, do której korzenie nie mają dostępu, zacznie szybko kwaśnieć od podlewania. W takim środowisku natychmiast rozwiną się patogenne grzyby. Roślina będzie tkwić w wiecznym bagnie, co nieuchronnie prowadzi do chorób systemu korzeniowego. To trochę tak, jakbyśmy jedną osobę umieścili w ogromnym, zimnym zamku. Jest to nieefektywne i po prostu nieprzyjemne. Zasada jest prosta. Nowa doniczka powinna być większa od poprzedniej w średnicy o zaledwie 2, maksymalnie 3 cm. Taka przestrzeń w zupełności wystarczy korzeniom na kolejne tygodnie wzrostu, ale co najważniejsze, cała ziemia w doniczce będzie zagospodarowana równomiernie. Jest też sytuacja odwrotna, równie szkodliwa. Przesadzanie do zbyt małej doniczki. W ten sposób właściwie nic nie zmieniasz, bo to jest bezcelowe. Jeśli nowa doniczka jest tylko niewiele większa od poprzedniej, korzenie w mgnieniu oka dosięgną ścianek i ponownie zaczną się splatać w ciasny kłębek. Nie rozwiązujesz problemu ciasnoty, a jedynie odkładasz go w czasie. I to na bardzo krótko. Roślina nie dostanie też bodźca do aktywnego wzrostu, bo jej system korzeniowy ponownie znajdzie się w zbyt ciasnym uścisku. To niepotrzebny wysiłek, który serwuje roślinie dodatkowy stres, nie dając jej nic w zamian. Z tego powodu zawsze rzetelnie oceniaj wielkość bryły korzeniowej. Jeśli zauważysz, że korzenie całkowicie oplotły ziemię, śmiało sięgaj po większą doniczkę, ale pamiętaj. Bez przesady, jak już wspomnieliśmy. Idealnym rozwiązaniem jest pozostawienie około 1,5 do 2 cm wolnej przestrzeni na świeży substrat pomiędzy starą bryłą korzeniową a ściankami nowej doniczki. Siódmy błąd to uszkodzenia mechaniczne. Często podczas przesadzania chwytamy sadzonkę za kruchą łodyżkę. Pamiętajmy jednak, że łodyga siewki ogórka jest niezwykle delikatna i wodnista. Ściskając ją palcami, możemy uszkodzić naczynia, którymi przemieszczają się woda i składniki odżywcze. W miejscu uciśnięcia powstaje przewężenie, które zaburzy odżywianie całej sadzonki. Roślina może zacząć więdnąć i w rezultacie obumrzeć, nawet jeśli korzenie są nienaruszone. Jest to jak zaciśnięcie ważnej tętnicy. Zapamiętajcie więc główną zasadę. Nigdy nie chwytamy sadzonki za łodygę. Prawidłowo trzymamy ją za liścienie. Są one wystarczająco sztywne, a nawet lekkie ich uszkodzenie nie będzie dla rośliny krytyczne, albo, co jeszcze lepsze, ostrożnie podpierajmy bryłę korzeniową od spodu dłonią. W ten sposób zminimalizujemy kontakt z samą rośliną i zredukujemy ryzyko uszkodzenia do zera.
Błąd numer 8 to jeden z tych najbardziej popularnych i najbardziej zgubnych. Chodzi o zbyt głębokie sadzenie rozsady, aż po same liścienie. Wiele osób robi to przez analogię do pomidorów, które na takim głębokim sadzeniu wręcz zyskują, wypuszczając dodatkowe korzenie na łodydze. Ale ogórek to nie pomidor. Jego łodyga, gdy znajdzie się pod ziemią, nie da nam nowych korzeni. Wręcz przeciwnie. W warunkach dużej wilgotności i braku dostępu powietrza z dużym prawdopodobieństwem zacznie po prostu gnić. W ten sposób własnymi rękami tworzycie ognisko dla rozwoju czarnej nóżki oraz innych chorób grzybowych tuż przy podstawie rośliny. To tak jakby założyć na szyję mokry szalik i oczekiwać, że zrobi się cieplej. Prawidłowy poziom sadzenia jest dokładnie taki sam jak w poprzedniej doniczce. Maksymalnie co można zrobić, to przysypać łodygę ziemią o 1 cm wyżej. To w zupełności wystarczy dla zapewnienia stabilności, ale nie stworzy zagrożenia gnicia. Dziewiąty błąd to, można powiedzieć, druga strona medalu. Obawiając się, że zbyt głębokie posadzenie zaszkodzi roślinie, niektórzy ogrodnicy z kolei sadzą ją za wysoko. Pozostawiają wtedy część bryły korzeniowej wystającą ponad poziom nowego podłoża. W rezultacie sadzonka staje się niestabilna. Łodyga się chwieje i przy jakimkolwiek nieostrożnym ruchu albo podczas samego podlewania roślina może po prostu przewrócić się na bok. Co więcej, górna część systemu korzeniowego wystawiona na powietrze zacznie przesychać. To na pewno nie przyczyni się do zdrowego rozwoju rośliny. Po przesadzeniu bryła korzeniowa musi być całkowicie przykryta nowym podłożem. Sama roślina powinna zaś siedzieć w doniczce pewnie i stabilnie. Poziom ziemi w nowej doniczce powinien docelowo równać się z powierzchnią starej bryły korzeniowej. Tylko wtedy zapewnimy sadzonce stabilność, a także prawidłowy rozwój systemu korzeniowego bez ryzyka przesuszenia. Przygotowanie rozsady do przesadzenia to kluczowy moment. A błąd numer 10 to obfite podlewanie sadzonek tuż przed jej planowanym przesadzeniem. Wydaje się to logiczne. Podlewamy roślinę, żeby ułatwić jej start. W praktyce jednak prowadzi to do problemów. Mocno nasiąknięta bryła korzeniowa staje się ciężka, sypka i bardzo krucha. Kiedy będziecie ją wyjmować z pojemnika, bryła z dużą pewnością rozpadnie się wam w rękach, odsłaniając i uszkadzając delikatne korzonki. A tego właśnie najbardziej staramy się uniknąć. Prawidłowe podejście to podlać sadzonki na kilka godzin, a najlepiej na cały dzień przed planowanym przesadzaniem. W tym czasie nadmiar wilgoci zdąży odparować. Podłoże stanie się umiarkowanie wilgotne, a bryła korzeniowa będzie zwarta i dobrze utrzyma swój kształt. Dzięki temu łatwo wysunie się z pojemnika, nie rozsypując się i bez problemu przeniesiecie go do nowego miejsca bez najmniejszego uszczerbku.
11. błąd jest całkowitym przeciwieństwem poprzedniego, ale nie mniej zgubny. Jest to próba przesadzenia rośliny, której bryła korzeniowa jest kompletnie sucha. Zapomnieliście podlać sadzonki, a ziemia w pojemniku zamieniła się w kamień. Gdy spróbujecie wyjąć roślinę, suchy substrat obsypie się jak piasek, a wy zostaniecie z gołymi, bezbronnymi korzeniami w dłoniach. Drobne korzenie włośnikowe, kluczowe dla odżywiania rośliny, obumierają na powietrzu w ciągu zaledwie kilku minut. Nawet jeśli od razu posadzicie taką sadzonkę do nowej ziemi, doświadczy ona kolosalnego stresu i silnego odwodnienia. Regeneracja po tak barbarzyńskim przesadzaniu zajmie mnóstwo czasu, o ile w ogóle nastąpi. Dlatego zawsze sprawdzajcie wilgotność podłoża przed przesadzaniem. Powinno być lekko wilgotne, niczym dobrze wyciśnięta gąbka. Jest to idealny stan, by zachować integralność bryły korzeniowej i zdrowie całego systemu korzeniowego. Zatem nasza roślina szczęśliwie trafiła do nowego domu. I tu czeka na nas błąd numer 12 – podlewanie zimną wodą. Bierzemy wodę prosto z kranu albo ze studni i podlewamy nią świeżo przesadzonego ogórka. Dla jego systemu korzeniowego, który i tak jest już zestresowany, jest to równoznaczne z lodowatym prysznicem. Nagła zmiana temperatury wywołuje skurcz naczyń korzeniowych, przez co przestają one wchłaniać wilgoć, nawet jeśli gleba jest mokra. W rezultacie roślina może zacząć więdnąć na naszych oczach, chociaż dopiero co ją podlaliśmy. Woda do podlewania sadzonek, szczególnie po przesadzeniu, musi być odstana i ciepła w temperaturze około 23 do 25 stopni. To komfortowa temperatura, która nie wywoła szoku u korzeni, a wręcz przeciwnie, pomoże im szybciej się zaadaptować i sprawnie działać w nowych warunkach. 13. błąd może wydawać się nielogiczny, ale zdarza się naprawdę często. Chodzi o całkowite zaniechanie podlewania rośliny zaraz po przesadzeniu. Niektórzy ogrodnicy wychodzą z założenia, że w nowym, świeżym podłożu jest wystarczająco dużo wilgoci. Niestety to błędne przekonanie. Po pierwsze, podczas przesadzania pomiędzy starą bryłą korzeniową a świeżą ziemią w nowej doniczce nieuchronnie powstają mikroszczeliny. Jeśli nie wypełnimy ich wodą, korzenie znajdą się w kieszeniach powietrznych i w tych miejscach zaczną po prostu wysychać. Po drugie, podlanie zapewnia korzeniom właściwy kontakt z nowym podłożem, co jest kluczowe dla szybkiego przyjęcia się rośliny. Dlatego po przesadzeniu roślinę należy bezwzględnie podlać. Pamiętajmy, nie zalewamy jej do stanu bagna. Wystarczy ostrożnie przelać ją ciepłą wodą wzdłuż krawędzi doniczki. Dzięki temu ziemia osiądzie, odpowiednio się zagęści wokół korzeni i wypełni wszystkie luki. To z kolei pomoże roślinie szybciej zadomowić się w nowym miejscu.
Przesadzanie skończone. Z poczuciem dobrze spełnionego obowiązku stawiasz doniczkę w najbardziej słonecznym miejscu, czyli na południowym parapecie. To jest błąd numer 14. Roślina po przesadzeniu jest osłabiona. Jej system korzeniowy nie zaczął jeszcze w pełni pracować w nowym podłożu i nie jest w stanie w całości dostarczać liściom wilgoci. A w pełnym słońcu liście zaczynają gwałtownie parować wodę, co prowadzi do więdnięcia. To dla rośliny ogromny, dodatkowy stres. Przez pierwsze 2-3 dni po przesadzeniu sadzonkę należy umieścić w miejscu zacienionym, ale widnym, osłoniętym od palącego słońca. Idealnie sprawdzi się okno wschodnie lub zachodnie, albo po prostu miejsce w głębi pokoju. Daj roślinie czas na regenerację w spokojnych, łagodnych warunkach. Gdy tylko zobaczysz, że listki się podniosły i roślina wygląda na rześką, możesz stopniowo przenosić ją z powrotem na bardziej nasłonecznione stanowisko. 15. błąd jest ściśle powiązany z poprzednim zagadnieniem. Mowa tu o przeciągu. Przesadziliście sadzonki i zostawiliście je na parapecie obok uchylonego okna. Nawet lekki, chłodny powiew wiatru jest poważną próbą dla osłabionej rośliny. Przeciąg, podobnie jak ostre słońce, intensyfikuje parowanie wilgoci z liści, co skutkuje utratą turgoru. Co więcej, nagłe wahania temperatury spowodowane przeciągiem bardzo negatywnie wpływają na kondycję systemu korzeniowego. Ogórki, które co do zasady są roślinami wybitnie ciepłolubnymi, absolutnie nie tolerują przeciągów na żadnym etapie rozwoju, a tym bardziej zaraz po przesadzeniu. Z tego względu w czasie adaptacji, czyli przez te 2 czy 3 dni, zapewnijcie roślinie nie tylko ochronę przed bezpośrednim słońcem, ale i całkowity brak przeciągów. Niech sadzonka dojdzie do siebie w cichym, ciepłym i zacisznym miejscu. Wielu ogrodników, chcąc pomóc roślinie, która przeżyła stres związany z przesadzaniem, popełnia ten sam błąd. Zbyt szybko ją nawożą. W ruch idą nawozy, stymulatory wzrostu i inna chemia. Wydaje nam się, że dostarczamy roślinie dodatkowe pożywienie, ale w rzeczywistości jej szkodzimy. Nawet podczas najbardziej ostrożnego przesadzania korzenie zawsze doznają mikrourazów, a skoncentrowany roztwór nawozu, trafiając na te drobne rany, wywołuje prawdziwe poparzenie chemiczne. Korzenie nie tylko nie będą w stanie przyswoić tego nawozu, ale co gorsza, może on je po prostu zniszczyć. Pierwsze nawożenie po przesadzeniu jest dopuszczalne nie wcześniej niż po 10-14 dniach. W tym czasie roślina zdąży się zaadaptować, system korzeniowy zagoi się i zacznie aktywnie eksplorować nową glebę. Dopiero wtedy będzie gotowa przyjąć i przyswoić dodatkowe pożywienie bez żadnej szkody.
17. błąd popełniamy już na etapie siewu. Chodzi o uprawę rozsady w jednej wspólnej skrzynce. Kiedy przychodzi czas pikowania, stajemy przed głównym problemem. Korzenie wszystkich roślin są ze sobą ściśle poplątane. Rozdzielenie ich bez uszkodzeń jest praktycznie niemożliwe. Kiedy pociągniemy jedną siewkę, za nią ciągną się korzenie jej sąsiadów. W rezultacie żadnej rośliny nie udaje się przesadzić z całą, nieuszkodzoną bryłą ziemi. Wszystkie doznają poważnych urazów systemu korzeniowego i potem długo chorują. Właśnie dlatego stanowczo zaleca się uprawę ogórków od razu w pojemnikach indywidualnych, w doniczkach torfowych, plastikowych kubeczkach lub specjalnych wielodoniczkach. To pozwala na przeprowadzenie przepikowania maksymalnie bezboleśnie, wystarczy wyjąć roślinę razem z jej indywidualną bryłą korzeniową i przenieść do większej doniczki. To jest klucz do zdrowej i szybko rozwijającej się rozsady. 18. błąd to zlekceważenie konieczności zakotwiczenia. Przesadziłeś roślinę do nowej doniczki, nasypałeś ziemi, ale nie ubiłeś jej delikatnie wokół łodygi. W rezultacie u podstawy rośliny zostaje pusta luka, a ona chwieje się jak ołówek w szklance. Roślina jest niestabilna i już przy pierwszym podlaniu może się przechylić, a nawet całkiem wywrócić. Co gorsza, korzenie nie mają wystarczająco ścisłego kontaktu z podłożem i nie mogą się prawidłowo zakorzenić. Kiedy umieścisz bryłę korzeniową w doniczce i zasypiesz świeżą ziemią, pamiętaj, aby koniecznie, ale delikatnie, bez nadmiernego nacisku, ubić podłoże palcami wokół łodygi. To stworzy roślinie niezbędne wsparcie i zapewni kluczowy, mocny kontakt korzeni z ziemią, co jest tak ważne dla jej szybkiego przyjęcia. Roślina musi w doniczce stać mocno i pewnie. Przedostatni, 19. błąd to użycie słabej jakości doniczek torfowych. Idea wydaje się wspaniała. Wsadzić sadzonkę prosto do gruntu razem z doniczką, nie uszkadzając delikatnych korzeni. Niestety, tanie i byle jakie doniczki często są wykonane z bardzo gęstej prasowanej tektury, do której dodano sporo kleju. Ich ścianki są tak twarde, że wrażliwe korzenie ogórka po prostu nie są w stanie się przez nie przebić. W efekcie system korzeniowy zostaje uwięziony w takim torfowym sarkofagu. Jego wzrost zostaje całkowicie zahamowany, a roślina przestaje się rozwijać, nawet gdy już trafi do otwartego gruntu. Jeżeli koniecznie chcecie używać doniczek torfowych, wybierajcie tylko sprawdzonych producentów, a najlepiej przed wsadzeniem do ziemi delikatnie naderwijcie lub rozgniećcie ścianki i dno doniczki, by pomóc korzeniom wydostać się na wolność. Albo, co jest metodą najpewniejszą, użyjcie zwykłych plastikowych kubeczków. Z nich bryłę korzeniową wyjmuje się szybko i bez żadnego kłopotu.
I wreszcie błąd numer 20. Ten psychologiczny. Zbyt często się niepotrzebnie denerwujemy i spieszymy. Przesadzanie siewek czy rozsady to naprawdę nie jest sprint. Róbcie wszystko spokojnie, bez pośpiechu i gwałtownych ruchów. Przygotujcie wszystko wcześniej. Ziemię, doniczki, wodę do podlewania, miejsce, gdzie rozsada będzie stała po przesadzeniu. Zamieńcie ten proces w małą medytację. Wasz wewnętrzny spokój przełoży się na ruchy. Będą one bardziej płynne i precyzyjne. Ogórki, podobnie jak wszystkie żywe organizmy, wyczuwają wasze nastawienie. Kiedy pracujecie z nimi z miłością i troską, a nie z irytacją i w pośpiechu, rezultaty zawsze będą lepsze. Pamiętajcie, że nie wykonujecie tylko technicznego zabiegu agrarnego, ale pomagacie małej żywej istocie przejść na nowy, lepszy etap życia. Wasza delikatność i precyzja to najlepszy stymulator wzrostu, jaki w ogóle można sobie wyobrazić. Mamy je! Te 20 podstępnych pułapek, które czyhają na nas, gdy przesadzamy sadzonki ogórków. Jak widzicie, prawie wszystkie są w taki czy inny sposób związane z główną cechą ogórka, jego niesamowicie delikatnym i wrażliwym systemem korzeniowym. Błędne podlewanie, zła temperatura, niewłaściwe podłoże, jeden zbędny ruch i nasz delikatny ogórek przeżywa już głęboki szok, który cofa go w rozwoju o całe tygodnie. Ale kluczowy wniosek, który łączy te wszystkie błędy, sprowadza się do naszego podejścia. Musimy przestać traktować ogórka jak wytrzymałego żołnierza, na przykład pomidora, a zacząć widzieć w nim arystokratę, który wymaga szacunku dla swojej przestrzeni osobistej, zwłaszcza dla korzeni. Przestańcie go pikować, a zacznijcie ostrożnie przekładać z bryłą korzeniową, a zobaczycie kolosalną różnicę w przyjmowaniu się i szybkości wzrostu. Dziękuję, że obejrzeliście ten film do końca. Jeśli okazał się dla Was przydatny, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych sekretów obfitych plonów. A teraz pytanie do Was. Z którym z tych 20 błędów spotkaliście się osobiście? A może macie swój sekretny sposób na bezbolesne przesadzanie ogórków? Podzielcie się swoim bezcennym doświadczeniem w komentarzach. Pomóżmy sobie nawzajem wyhodować jak najbardziej chrupiące i obfite zbiory.